Ogólnie wystrzeliła mi chłodnica i dzwoniłam po mechanikach i stwierdziłam, że no trochę się nie opłaca tego u mechanika robić, zwłaszcza że jest sobota, większość nie ma części. Jeden mechanik powiedział, że jest w stanie to zrobić, ale za 400 zł za każdą rozpoczętą godzinę, plus do tego jeszcze jakby dojazd do mnie to jest kolejne 400 zł. Obawiam się, że wyjdzie mi to za drogo, więc idziemy na łatwiznę. Czy taki wielki wystarczy? Nawet jakby miało wyciec, żebym dojechała do domu? Być może. Dzień dobry, ja mam takie pytanko. Czy jeden taki mały uszczelniacz wystarczy, <laughs> żeby uszczelnić chłodnicę?
Ciężko mi powiedzieć. Zależy jaka chłodnica, jaki model auta.
Opel Astra.
Wystarczy.
Starczy, dobra. Okej, no to będzie kartą. Moi drodzy, survival niczym w GTA. Idziemy kilometr do auta. Lecimy. Jeszcze trochę. Tu cały płyn chłodniczy nam wyciekł. W tym momencie otworzyłam maskę. Cały płyn chłodniczy nam się wylał. Tutaj nawet pociekło jeszcze na akumulator. Okej, próbujemy odkręcić korek, żeby mi nie strzeliło w twarz. Okej, nie wystrzelił, tylko zasyczał. Dobra. Teraz wlewamy płyn do uszczelniania. Na instrukcji jest, że pierw nim trzeba potrzepać. No i co, potrzepaliśmy? Wlewamy, co nie? Boję się efektu, boję się naprawdę tego, co z tego wyniknie. Okej, to ma zakrętkę. To trzeba jakoś ściągnąć. Wsadziłam palca w to. Okej. Wlewamy taki karmel jakby. O Jezus, oblałam sobie chłodniczy. Pojemnik na chłodniczy, dobra. Lejemy to. Caluteńkie. Niech to się tam wymiksuje. Nie wiem, czy jest sens, jak to nie ma... Nie wiem, co zrobić, jak nie ma płynu chłodniczego. Czy tam powinien być jeszcze płyn chłodniczy z tym? Nie wiem, niech przemieli się samo na razie. Okej, zakręcamy i włączamy auto. W tym momencie, moi drodzy, odpaliliśmy auto i dajemy nawiew na fulla, na ciepłym. Musi być na ciepłym, plus do tego nie wiem właśnie na co ustawić. Ustawiłam na nogi i na szybę. Nie wiem, czy to jest istotne. No i czekamy 10 minut. Słuchajcie, ogólnie spod maski się nie dymi chyba, tak mi się wydaje. Bynajmniej nie widzę nigdzie dymu. Wcześniej się dymiło stąd i wyciekało. Teraz nic się takiego nie dzieje. Widzę, że chyba cały płyn już powoli się tam rozszedł po tym wszystkim. Musimy teraz tak poczekać ogólnie 10 minut według instrukcji i później zalać go tym oto płynem i zobaczymy, czy będzie dalej wyciekać. Liczę, że to się uda, bo naprawdę się załamię. To auto jest ze mną dosłownie jeden dzień i wystrzeliła chłodnica w kosmos. Bynajmniej nie cała, tylko jest taka dziurka przelotowa i mi wyciekł z niej płyn. Może to się uszczelni. Temperatura jest naprawdę stabilna, jest 80, jest dobrze, a już prawie mamy 10 minut. Po 10 minutach w tym samochodzie zrobiła się sauna. Ja się spociłam, ale siedzę, bo muszę pilnować cały czas temperatury. Mam uchylone drzwi, ale naprawdę jest tragedia.